Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi drodzy, zapraszam Was do wysłuchania ważnego przesłania na dzień 13 lipca 2020 roku. Wybrałam już kartę dnia oraz kartę dopowiadającą, kartę wyroczni, która zawsze podkreśla wartość karty i ważność karty dnia. A więc, kochani, kartą dnia jest cesarzowa. Jest to dzień, w którym pojawiają się jakieś nowe twórcze pomysły, nowe koncepcje, wdrażacie nowe plany. Wszystko, co dzisiaj poczynicie w kierunku osiągnięcia jakiegokolwiek sukcesu, ma bardzo duże szanse powodzenia, takiego rozwoju, takiego wejścia w to, co naprawdę chcecie. Moi kochani, w pracy karta oznacza poprawę tych finansów, sukces zawodowy, podwyżkę, czasem nawet awans, a na pewno dla większości z Was i mam nadzieję, że dla wszystkich satysfakcję z wykonywanej pracy. Słuchajcie, umiejętnie potraficie kierować sami sobą, korzystnie inwestujecie sami w siebie, tak? Czyli rozwijacie swoje wnętrze, rozwijacie swój umysł, otwieracie się na wszystko, co powinno do Was dobrego przychodzić. W miłości karta wskazuje na powodzenia w uczuciach, na miłości i zgodnym planowaniu dalszej przyszłości w związkach trwałych, które one jeszcze bardziej podkreślają naszą miłość, bardziej zacieśniacie się, odradzają się nawet czasami uczucia, które w dniu, w tym naszym życiu codziennym czasem się zatracają, ponieważ nie zawsze mamy czas, moi drodzy, na wszystko, co chcielibyśmy w miłości mieć, tak? Ale ten dzień pokazuje, że wszystko można z powrotem odrodzić. Także, kochani, do dzieła, słuchajcie. Tak naprawdę karta cesarzowej właśnie mówi, że jest to dzień niekończącej się waszej obfitości. Wszystko, moi drodzy, wszystko, co chcieliście osiągnąć i zrodziło się w waszej podświadomości, powinniście wdrażać dzisiaj w swoje życie, do rozwoju, do nowych kroków, do pewnych nowej drogi, celu waszego życia. Pamiętajcie, że dzisiejszy jest dzień po to, byście czerpali radość z tego, co daje wam życie, co daje wam świat, co otwiera się przed wami, a otwiera się bardzo dużo dobrego, ponieważ tak właśnie ten dzień powinniście spędzać na otwieraniu i na przyjmowaniu tego zadowolenia, dobrobytu, radości, słuchajcie, tak? I wielkiej miłości. Kochani, natomiast karta dopowiadająca Do karty głównej, to jest pies. I teraz na tle karty głównej, karty cesarzowej, karta psa mówi o rzetelnym podchodzeniu do swoich spraw, o wsparciu z góry, ale być może też posiadacie pewną osobę, która wspiera Was, jakiegoś oddanego przyjaciela bądź kogoś godnego zaufania, kogoś, kto wprowadza Was na tą drogę, popycha Was do tego, tak? Kogoś, na kogo możecie zawsze liczyć i namawia Was do pewnych poczynań, do pewnych kroków i dzięki temu osiągacie to, co chcecie. Jest to na pewno dzień zachęty, wsparcia, usatysfakcjonowania w ukierunkowaniu do tego, co chcecie. Taki dzień szczęśliwości, słuchajcie, bliskości, tak? Dajcie sobie, moi drodzy, dzisiaj takie pozwolenie na to, o czym marzycie, by wdrożyć to w wasze życie. Niech te marzenia wasze się zaczynają spełniać, niech to, o czym już od dłuższego czasu myślicie i chcielibyście osiągnąć, wprowadzacie w swoje życie, tak? Wprowadzacie, twórczo dążycie do tego. Wasze pomysły, wasza podświadomość, która wam podpowiadała, a wy odczuwaliście to przyciąganie, dziś powinniście właśnie wprowadzić. Życzę wam, moi drodzy, spokojnego, cudownego dnia. Pozdrawiam.